Agatha Christie to królowa kryminału, myślę, że była, jest i będzie. I wszystko, co w kryminale jest obecnie, ona już to wcześniej wymyśliła. Także my się możemy tylko już w, ten, w jakiś sposób od tego odbijać i współcześni pisarze, a czytelnicy sięgać po tę klasykę.
To co takiego jest najistotniejszego, co takiego najciekawszego w tej twórczości jest, o czym y, warto pamiętać, y, co warto też zauważać w tej współczesnych y, kryminałach?
Z jednej strony Agata zawsze, przynajmniej mnie, w każdej książce potrafiła zaskoczyć zakończeniem. Nigdy nie byłam w stanie zgadnąć, kto jest tym mordercą. A z drugiej strony warto czytać jej książki dla samego tego tła społecznego, historycznego, żeby się dowiedzieć czegoś o tamtych czasach, o Wielkiej Brytanii.
A co możemy z jej książek znaleźć u Pani?
Ja też zawsze staram się tworzyć taką zagadkę zamkniętego pokoju, właśnie jak u Agaty, czyli taki zamknięty krąg podejrzanych, wśród których czai się morderca i detektyw musi po prostu zgadnąć, kto to. Ja bardzo też lubię czytać tego typu kryminały i dlatego też takie piszę.